Siema, dziś wam pokażę, jak zacząć na GenCash. Zostaw like i subę z dzwoneczkiem. Jak wbiłeś na serwer, to pójdź tam, gdzie są farmy, tam znajdziesz N P C, który daje motykę. Zacznij ścinać motyką siano, od razu też wpisz autosell i zrób, żebyś automatycznie ci kasa wpływała na konto. Jeśli uda ci się zarobić już trochę kasy, to wpisz sklep, wejdź w kategorię generatory. I od razu kup swój pierwszy generator. Wpisz S T W zamknięte R Z, przeniesiecie na wyspę, gdzie możesz położyć swój generator. Więc teraz już wiesz, jak zacząć na GenCash. Zostaw like i subę z dzwoneczkiem.